Zdarza się, że my tu w Niemczech nie mówimy „zjadłbym kebaba”. My mówimy „Brezel! Spundekäs!” Serio, to jest jedna z lepszych przekąsek tu w Niemczech. Ten serek, Spundekäs i precel. Wszystkie kebaby się chowają. Ale ja zasadniczo to nie o tym dzisiaj chciałem. Czy wiesz, że podróże to jedyna rzecz, na którą wydajesz pieniądze, a wracasz gruby? Albo grubszy? Serio, wiem, co mówię. Właśnie dlatego stworzyłem mój drugi kanał, RheinMan. To tutaj podróże i jedzenie spotykają się w najbardziej epickim duecie od czasów, no cóż, pierogów ruskich i śmietany. Pokażę Ci, jak odkrywać świat od kuchni. Dosłownie. Ale bez obaw, nie będę zanudzał przewodnikowymi banałami. Zamiast tego czekają na Ciebie historie o winnicach, zamkach i daniach, które wyglądają jak dzieła sztuki, a smakują jeszcze lepiej. Kliknij w link w opisie, żeby sprawdzić mój kanał. I pamiętaj, kto nie subskrybuje, ten nie wie, co traci. A traci sporo. Piękne widoki, świetne smaki i no cóż, <laughs> moje wyjątkowe poczucie humoru. Do zobaczenia na RheinMan. Przygotuj się na podróż pełną smaków, wpadek i widoków, które na długo zapamiętasz. Bo podróż to życie, tylko z większą ilością jedzenia.